Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie. Wyprzedaż garażowa 2.23, część druga. Zaczynamy dzisiaj od pań. Mam na sprzedaż bardzo fajny overall firmy Camaro, model Omega 7. Pianeczka bardzo fajna. Jest to neopren 5 mm. Tutaj mankiety są wykończone takim cieniutkim 2 mm neoprenem dla wygody. Do tego zamek. Jest jeszcze pętelka pod komputer. Ona jest tu na rzep. Nie? Manszetki, zobaczcie, z dwóch stron nawet, nie? Także leworęczni czy praworęczni, nie? Też spokojnie sobie dadzą radę. Bardzo fajny taki pluszowy materiał. Pokażmy jeszcze nogawki. Takie samo wykończenie, też cieńszy materiał, nie? I taki fajny tam plusz na spodzie. Bardzo fajnie się to będzie zakładało. Kolana wzmocnione delikatnie. Kolejna nogawka też, nie widzicie, wszystko w bardzo dobrym stanie. Obrócę na tył. No, mamy zamek oczywiście, nie, ze sznureczkiem. I tu pokażmy rozmiar. Rozmiar 76, czyli jest to rozmiar wedle producenta MK, jeśli się nie mylę, a nawet ML, nie? Czyli na taką wyższą kobietę. Bardzo ładny model kolorystycznie. Ja nie wiem, czy filmik to oddaje, ale to jest taki ładny, taki nie wiem, fuksjowo-fioletowy kolor, bardzo ładny. Więc naprawdę fajny sprzęt, dobrej firmy. Będzie się to fajnie nosić, w bardzo dobrym stanie jest ta pianka. Do tej pianki mamy w komplecie taki docieplacz. To jest docieplacz firmy Waterproof, czyli szwedzka firma, nie trzeba pewnie nikomu przedstawiać, z kapturem. Kaptury Waterproof są znane ze swej wygody. Mamy też system HAVS, czyli mamy zaworek tutaj, o, ten, którym się nadmiar gazu gdzieś tam może swobodnie wydostawać. To jest rozmiar, jest tu bardzo ładnie opisany, waterproof, czyli tak, dla pań rozmiar ML na wzrost 1,74 m, 1,80 m i w klatce 89,95, nie? Czyli jak któraś z pań, która jest amazonek nurkowych, ma takie wymiary, to bardzo serdecznie polecam. Zameczek tak dość głęboko schodzący, to jest ważne, czyli będzie się wygodnie w to ubierać. Tu może pokażmy. Nie, tak to wygląda. To jest klej po prostu, tak? Także może jakaś tam estetyka, ale ogólnie żadnych przetarć, żadnych jakichś tam śladów zużycia. Także te dwie rzeczy, czyli ten overall i docieplacz mamy na sprzedaż. To jest oczywiście 5 mm. Może pokażę jeszcze z tyłu. O, tutaj taki jest na tyle takie wzmocnienie, tak? Gdzieś tam można sobie w tym spokojnie gdzieś tam siadać, <clears throat> nic się nie stanie. Bardzo ładne, wszystko w dobrym stanie, dobrej firmy. I teraz tak, jakbyśmy chcieli zestawić sobie te dwie rzeczy, no i oczywiście dobrać sobie sprzęt pod kolor, to chciałbym jeszcze pokazać maskę. To jest Tusa Elite. Zobaczcie, nie? Piękny też taki właśnie fioletowo-fuksjowy kolor. Elegancko by pasowała do tej pianki. Ocieplacz też jest czarny, w zasadzie tutaj nie będzie zakłócał tego koloru w żaden sposób. Maska też, zobaczcie, w świetnym stanie. Silikon czyściutki. Widać, że to jest oczywiście używane, ale, że tak powiem, <clears throat> bardzo sporadycznie. Dlatego też jest w świetnym stanie. Oczywiście wszystko w pudełku. No, także. Jeszcze do tego chciałbym pokazać te płetwy, <laughs> no bo oczywiście też pod kolor pianki, prawda? Czyli mamy overalla, mamy docieplacz, mamy maskę i mamy płetwy. To są płetwy też Tusa, Tusa Solla, rekreacyjne, ale zwracam uwagę na jedną rzecz. Płetwy mają sprężyny, nie? Czyli to jest coś dużo trwalszego, dużo bezpieczniejszego niż zwykłe gumy. Sprężyny są w bardzo dobrym stanie. Płetwy są w rozmiarze S. Czyli taka S-ka powiedzmy. Zobaczmy, co tutaj. To jest tak, czyli na but powiedzmy 38-40. Tak, to jest tutaj, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ja tak podpowiada producent. Nie, tutaj sobie można zobaczyć. Płetwy też noszą oczywiście ślady zużycia, ale wciąż, że tak powiem, spokojnie posłużą kilka sezonów. Wszystko razem może stworzyć naprawdę świetną kolorystyczną całość. Także bardzo gorąco zachęcam. Cena tego zestawu albo pojedynczych elementów, bo też taka jest możliwość, będzie w linku do filmu.